Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Witajcie wszyscy ci, którzy przychodzą po tabletki zmian. Dalej ciągniemy temat mudr, bo tak jak ustaliliśmy na samym początku, będzie on trwał przez miesiąc. Codziennie wieczorem o dwudziestej pierwszej nowa mudra. Dzisiaj przychodzę do Was z pewną mudrą, którą zapewne widział każdy z Was, bez wyjątku. Naprawdę, można ją zobaczyć na buddyjskich posągach, jak jakiekolwiek sytuacje się zdarzyły w Waszym życiu, gdzie Wasza uwaga została skierowana w stronę buddyzmu, jakichś klasztorów, świątyń, książek i tak dalej, na sto procent widzieliście tę mudrę. Na sto procent. A jeżeli jogujecie, to widzieliście ją na, na tysiąc osiemset pięćdziesiąt dwa procent. Słuchajcie, jest taka mudra, która pozwala uspokoić ciało i umysł. Jest taka mudra, która pozwala na to, aby mieć lepszy wgląd w samego siebie, samą siebie. Jest taka mudra, która bardzo, ale to bardzo pozwala aktywnie pracować intuicji, czyli wyrzuca naszą intuicję na zewnątrz jakby, żebyśmy mieli łatwiejszy dostęp do tejże. Jest taka mudra, która pozwala zapanować nad bardzo dużym stresem, ale nie nad stresem, który wynika z jakichś tam życiowych, malutkich zdarzeń, tylko nad takim stresem, który paraliżuje, który po prostu nie pozwala działać i iść dalej. Są takie przypadki w życiu człowieka, że stres zatrzymuje, że stres paraliżuje całkowicie. I wtedy ta mudra, jeżeli jakimś tam fragmentem swojej woli ułożymy dłonie w ten gest, po kilku minutach ta mudra rozpoczyna swoje dobroczynne działanie. Mudra ma bardzo głęboki wpływ na kontrolowanie różnych procesów, takich jak balans w naszym ciele. Zresztą wiele mudr balansuje nasze ciało i umysł, ale ta jest mudrą szczególną. Ta mudra jest idealna do praktyki medytacji. Do tego, aby siedzieć w tak zwanym stanie medytacji i medytować. Bez względu na to, czy dynamicznie, jak mawiał José Silva, czy ze strony wschodniej, takiej jak to korowo winno się medytować, ta mudra jest do tego idealna. Ta mudra również po, przynosi nam taki dobrostan w postaci zatrzymania gniewu, jakiejś eksplozji gniewu, jakiegoś takiego e, naszego rozdrażnienia na wszystko i wszystkich dookoła. Są takie sytuacje w ludzkim życiu, Że nieraz my z jakiegoś powodu się budzimy i jesteśmy rozdrażnieni, wszystko nas zdenerwuje. Absolutnie wszystko. Kwiatki, deszcz, ktoś tam coś powie, pies za głośno tupie w domu, sąsiad wierci, nie ma to żadnego znaczenia co. Generalnie nasze świadome umysły szukają pretekstu, jak sobie ulżyć, czyli jak wyładować gniew na zewnątrz. A ta mudra ten gniew ułagadza. O czym mówię? Dhyana mudra. Pisze się dhyana mudra. Mudra medytacyjna. Jeszcze inni nazywają ją yoga mudra. Dlaczego? A teraz zobacz. Weź rękę lewą i połóż na nią prawą i złącz kciuki. Powstaje taka miseczka, prawda? Tu nie wiem, ja mam wysoko kamerę, ale to będzie widać. I trzymaj ją na wysokości pępka, nomen omen, i posiedź tak w tym stanie przez dziesięć piętnaście minut. Zamknij oczy i zwracaj całą swoją uwagę na oddech. Puść intencję albo bądź po prostu, medytując, odprężając się, zaglądając w siebie. Albo jak jesteś zdenerwowany, zdenerwowana, właśnie rzeczony zdenerwowanie przyszło rano, że cię drażni absolutnie wszystko. Siądź na trzy minuty na krześle, nogi oprzyj bardzo wygodnie o podłogę i zrób to. Lewa dłoń pod spodem, prawa na górze i kciuki złączone. To oczywiście wygląda trochę inaczej, jeżeli robisz to w pozycji na wysokości pępka. Można śmiało obie ręce położyć na udach. Można siedzieć w siadzie skrzyżnym, to jest jeden z niewielu siadów, gdzie, nie krzyżuje, gdzie krzyżujemy nogi, ale gdzie można mudrować. A zazwyczaj jak mudrujesz, to albo siad skrzyżny, tak zwany kwiat lotosu, czy jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, albo siedzenie na fotelu, krześle z obiema stopami na podłodze i z nieskrzyżowanymi nogami. Dhyana mudra to także coś, co idealnie wpływa na ludzi, którzy mają A D H D. Dlaczego? Ja wiem, że będzie im trudno utrzymać przez chwilę skupienie na tej mudrze, ale spróbuj, jeżeli dotyka cię A D H D, zacznij od minuty. Od minuty. To ja wiem, że to jest wieczność w przypadku A D H D, ale spróbuj. trzydzieści sekund, minuta i tak zwiększaj. Zobaczysz, jaki dobrostan wyniknie z tego. <clears throat> Przepraszam, jestem trochę przeziębiony. Jaki dobrostan wynika z tego, że będziesz praktykował, praktykowała tęże mudrę. Dhyana mudra, yoga mudra, jak niektórzy nazywają. Fenomenalna mudra do stosowania na co dzień. To nie jest mudra aktywna, to jest mudra typowo medytacyjna. Możesz z nią siedzieć ile chcesz, jak chcesz i tak dalej. Ważne jest to, że zaczynamy od pięciu minut w przypadku normalnego stanu umysłu. Jeżeli masz A D H D, zacznij od trzydziestu sekund, no jak dasz radę od minuty.
Ale zobaczysz, jakie dobrostany. Przed egzaminami, na uspokojenie, na eliminację zdenerwowania, na wszystkie te rzeczy, które potrzebują harmonii w tobie, od A do Z. Tych dwóch sprzecznych energii, które zazwyczaj w nas działają. Notabene, tak jak powiedziałem, już w wielu chyba tabletkach zmian, mudry działają na nas harmonizująco. Ta mudra działa wybitnie harmonizująco na nasze ziemskie powłoki, przede wszystkim na nasze umysły. Ja nie wiem, czy widziałaś albo widziałeś wiele posągów obrazujących Buddę, który siedzi majestatycznie i właśnie ma splecione dłonie w taki oto gest. Lewa dłoń na dole, prawa na górze, kciuki złączone. Yoga mudra, dhyana mudra. Spróbuj. Naprawdę ta praktyka przyniesie ci wiele dobrostanów. Tylko dlatego, że zbalansujesz wszystko to, co w tobie walczy, albo czego jest nadmiar, albo czego jest za mało. Polecam. A dla A D H D-owców jak najbardziej przepetarda. Mało tego, ta mudra też ma fenomenalne działanie na stany depresyjne. Jeżeli masz jakiekolwiek, ja nie mówię tutaj o klinicznej depresji, bo od tego jest mudra z wczoraj, ale jeżeli jest ci smutno, jeżeli masz jakiś stan taki melancholijno-depresyjny, spróbuj. Pięć minut. Nic nie kosztuje, to tylko pięć minut twojego życia, a naprawdę robi dobrostan. Ale teraz odpowiem na kilka pytań, bo <clears throat> dostałem jak zwykle wiele maili na temat tabletek zmian. I mówię, Łysy, no ale jak, jak w ogóle ogarnąć te mudry? Co robić codziennie? No wiesz, jest tego tyle i co? Słuchajcie, mudra dhyana, mudra yoga jest mudrą codzienną. Umówmy się, że bez żadnego zakazu, przykazu czy uwarunkowań można ją stosować codziennie. Pozostałe mudry, o których mówiłem, stosujemy wedle przeznaczenia. Mudry to nie są zabawki, to nie są gesty, które sobie będziesz tam składała w dłoniach albo składał dla beki, albo dla dobrego samopoczucia, albo dla czegokolwiek innego. Mudry działają w określonych sytuacjach na określone nasze dobrostany. Więc jeżeli jakiś dobrostan się wali, wybierz jedną mudrę i mudruj. To nie jest też tak, że jak poznałaś, poznałeś mudry z jakiegokolwiek powodu, czy dzięki tabletkom zmian, czy książkom, czy gdziekolwiek inaczej, to musisz iść w to jak dzik w sosny. Nie. Mudry są obecne i trzeba mieć świadomość tego, że są. Można z nich korzystać każdego dnia. Jednakże nie korzystajmy z nich jak z zabawek, jak z czegoś, z czego robimy sobie jakąś bezsensowną rutynę, tylko po to, że a, stało się to modne, jest fajne, raz czy dwa zadziałało. No nie, no bo to nie służy do tego. To tak samo jakby sobie kupić żelki witaminowe w postaci misiów takich żelkowych i nie mając żadnych niedoborów witamin żreć te żelki całymi garściami. To nie o to chodzi. Ale są mudry takie jak właśnie yoga mudra, dhyana mudra, którą możesz stosować codziennie w praktyce medytacji albo do zbalansowania umysłu ciała. Pozostałe wedle przeznaczenia, wedle wszystkich tych opisów i prawideł, jakie zostały danym mudrom przypisane. Słuchajcie, kawowiczom jak zawsze, wiecie za co, dlaczego i po co. Dzięki raz jeszcze za te wszystkie kawy. Dziś zrobiłem jedną fajną rzecz. Za te kawy, za to, co wszystko spływa do White Coffee, kupiłem kolejne brytyjskie i amerykańskie wydania książek o mudrach. Będą u mnie za kilka tygodni i do tychże mudr powrócimy. A tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi, dziewczynki i chłopcy. Bardzo wam dziękuję za cały respons w tabletkach zmian, we wszystkim tym, co robicie, co piszecie, gdzie, jak, że w ogóle fajnie, że są mudry i tak dalej. Wielu zaczyna podpytywać, co będzie w przyszłym tygodniu. Umówmy się, że co będzie w przyszłym tygodniu od poniedziałku zdradzę wam jutro. W piątkowych tabletkach, w piątkowych? Nie, pojutrze, w piątkowych tabletkach zmian, bo dziś środa. W piątkowych tabletkach zmian powiem, co to będzie. Naprawdę warto i uwierz, że wielu na to czeka. Tymczasem zasyłam ukłony do samej ziemi, życzę dobrej nocy. Słyszymy się jutro w codzienniku oraz też jutro o godzinie osiemnastej w koncercie relaksacyjnym z Centrum Sterowania Wszechświatem. Wszystkiego dobrego. Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.